Na koniec naszego treningu oczywiście musimy się jeszcze troszkę rozciągnąć. Mam nadzieję, że jesteś zmęczona, ale zadowolona i dobrze się bawiłaś. Zaczynamy. Stań w rozkroku, ręce bok, proste plecy. Powoli przenoś rękę do boku, drugą w przeciwną stronę, rozciągamy cały bok. Powoli zmiana i druga strona. Uśmiechamy się oczywiście. I jeszcze raz. Bok. I przejście na drugą stronę. Ręka zostaje w górze, dokładamy drugą, wyciągamy na przemian. Zatrzymujemy, obie dłonie mocno w górę, wyciągnij całe ciało. Przenieś dłonie do tyłu, splatamy je i łączymy łopatki. Powoli opadamy w przód, ręce unieś w górę. Rozpleć dłonie luźno w dole. Ugnij nogi, dłonie na uda, okrągłe plecy, koci grzbiet, głowa schowana między ramiona. Powoli wracamy w górę, otwierając klatkę, łopatki ściągnięte. Nie zapominaj o uśmiechu. Dwa krążenia do przodu i dwa do tyłu. Góra, dół. Nadgarstki. Dodamy jedną stopę i druga stopa. Zatrzymaj, wypchnij palce do przodu, przenieś w górę, wyciągnij całe ciało. Rozplatamy dłoń, dłoń, łokieć, łokieć, ręka, ręka. Zrzuć zmęczenie. Przyciągnij jedno kolano do klatki piersiowej. Dłoń może być w górze, jeśli łatwiej utrzymać Ci równowagę.
Przenieś rękę do boku, chwyć stopę, przyciągnij stopę do pośladka, kolana blisko siebie. Puść, druga strona, drugie kolano góra. Przenieś rękę do boku, chwyć stopę, przyciągnij do pośladka. Puszczamy. Krążenie nadgarstków jeszcze raz. Pochyl brodę do klatki piersiowej. Wróć, pochyl do boku. Powrót, druga strona. I wracamy. Zrzucamy ostatni raz zmęczenie. Trzy głębokie wdechy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dziękuję Ci bardzo za wspólny trening i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce na kolejnym treningu. Do zobaczenia.